No tańczymy ładnie. Ej, 3 4 cztery, start. Kiedy jak skończył pół roku, jak Sparak, jak ci pokań, wszyscy to razem tymi, zarączkę. bardzo zadowoleni, bo ja, ja na nic nie mogę narzekać, nie? Mm. Tymon zarączkę A z dziewczynami. Odejdź od tych kamyczków, może co? Zarączkę Tymek. Ja, ja, ja gram na ten -si. Dobra. To też nie ma po tobie. Graj naprzeciw. No, ubierać, bo już zimna jest tutaj. Pod choinką. Szybciutko, Tymon ci wyciągnie, bo Tymon ma buciki. Daj, e, daj mi si. Ubierz jej jak kopciuszko. Ubierz, ubierz jej na nóżkę. No, na nóżkę i ubierz. No właśnie. Dobra. No, Znowu? Co? Nie,

Czy mamy w domu zbaść Daj takiego? Interesujący ten kartofel? Pewnie, ale Słony jak kolera. Czy do rozwodu. <śm> <śm> <śm>